Wstydzę się wiary, co z tym zrobić? Posłuchajcie odpowiedzi na pytanie. Dzisiaj pytanie jest anonimowe XYZ123. Taki jest bardzo sprytny tutaj kryptonim. I pytanie brzmi: jak pokonać lęk przed wyznaniem wiary? Gdy wstydzę się wejść do kościoła przy znajomych, uczynić znak krzyża, wypowiedzieć to, co myślę, czy wyciągnąć różaniec lub Biblię w autobusie. Wiem, że opinia innych nie jest najważniejsza, ale jest we mnie lęk przed odrzuceniem, przed wyśmianiem. I co z tym zrobić? No mamy takie czasy, że nie ma tolerancji wobec ludzi wierzących, czyli jest to wyśmiewane, jest na to różne takie patrzenie i raczej patrzenie wyśmiewujące, poniżające. No po prostu nie ma tolerancji wobec ludzi wierzących. I stąd jest taka postawa lęku. Aczkolwiek muszę wam powiedzieć, w Łodzi, jak mieszkam w centrum, jestem bardzo mile zaskoczony tym, że jak ludzie przechodzą chodnikiem przed kościołem, to się odwracają, żegnają, idą dalej. I to jest, widząc po twarzach, to ktoś w dresach, ktoś takiej na szpilkach, bym powiedział raczej, że do kościoła by nie trafił zbyt szybko. Takie ubrania, które są, czy po człowieku widać, po fryzurze, no nie widuję takich ludzi w kościele, a jednak na chodniku są w stanie po prostu przechodząc, zatrzyma się, odwróci w kierunku, czasem czapkę tylko zdejmie i idzie dalej. No, bardzo piękne gesty, właśnie przyznające się do wiary. Czy na przykład w Łodzi to jest bardzo widoczne w tramwajach. Jak tramwaj przyjeżdża koło kościoła, to że ludzie robią jakiś znak. Młodsi, jeżeli coś robią, to z reguły się przeżegnają, jeżeli już coś. Ale zwłaszcza u takich osób tam po 50, że na chwilę czapeczkę zdejmie i kto wie, to wie, o co chodzi, a on widzi Kościół i taki gest bardzo konkretny. Także są rzeczy, które ludzie robią. To nie jest tak, że to nie jest widoczne. I Bogu dzięki za taką prostotę w gestach. Natomiast no, u ciebie rozumiem, że przychodzi wstyd, bo ktoś będzie widział, że to jest Biblia wyciągnięta, czy że mam w ręku różaniec. No, bywa tak, że idzie młody chłopak z różańcem, naprzeciwko jakaś młoda dziewczyna i tak raczej by ten różaniec może do tyłu na chwilę wziął, żeby się podrapać po plecach, ona przejdzie, już ma z przodu. Bywa w ten sposób. Podobnie jest i w małżeństwach, że ktoś obrączkę zakrywa, że nie chciałby, żeby w tej sytuacji ona była widoczna, że jest nam niewygodne to, co mamy, to w jakim jesteśmy stanie. I teraz, jeżeli to jest niewygodne, to jest to do nawrócenia. A jeżeli to jest lęk przed opinią, czy to przełamanie jest tego po prostu, Panie Jezu, ja chcę być z Tobą i mam to w nosie. I tyle. I po prostu wyciągam różaniec i powiedzieć sobie w ten sposób, że Chcę być z tobą, no i koniec. Jak kochasz, to weźmiesz za rękę dziewczynę i masz wszystko w nosie i idziesz z nią za rękę. A jak tam żonę kochasz, ale tak, to tak może za rękę bym wziął, ale tak może być głupio trochę za rękę. No i takie już jest takie myślenie, takie kalkulowanie. Więc trzeba wrócić do pierwotnej miłości, do pierwotnej gorliwości. A jeżeli i to, co teraz mówię, nie pomaga, to jeszcze jest duch męstwa. Duch męstwa do wyznawania wiary. I trzeba po prostu wołać o Ducha Świętego. Duchu Święty, wstydzę się, ale Ty dajesz odwagę. Przyjdź teraz, daj mi siłę przezwyciężyć to, co dookoła. I może to ta modlitwa trochę potrwa, że jak otworzysz Biblię, to już będzie pusto dookoła, a może akurat jeszcze jest pełen tramwaj i otworzysz tę Biblię. Naprawdę Duch Święty uzdalnia nas do rzeczy, do których tak po prostu byśmy byli niezdolni. Także zachęcam. Proś Ducha Świętego, przełamuj się na zasadzie po prostu mam to w nosie, co inni pomyślą, zrobię to. I tyle. I chcę wyznać Boga. Powiem Ci też, że w takich rozmowach różnych, bo mówisz też o rozmowach, to bardzo często nasze myślenie jest takie, bo widzimy, że człowiek raczej nie ma pobożnej buźki i tak tutaj o Panu Jezusie powiedzieć coś to słabo, ale jest głód u ludzi Boga. Nawet jeżeli się wyśmiewają z wiary, nie tolerują, to gdzieś są głodni Boga i to widać, bo ktoś umarł w domu, bo i ten głód jest. I czasem słowo trzeba jakieś dotknąć, powiedzieć i się porusza te struny wewnętrzne, struny głodu przed Bogiem i tego ludzie nie będą wyśmiewali. To jest coś, co tam jest. Można to zagłuszać, bo gdy się przyznam do Pana Jezusa, to się okaże, że dawno nie byłem u spowiedzi, że potrzebuję nawrócenia, a ja nie chcę zmieniać stylu mojego życia. I wtedy taką maskę ubieram, żeby Bóg nie miał do mnie dostępu, wyśmiewając to. Tak robią uczniowie w szkole, wyśmiewają przedmiot, wyśmiewają nauczyciela, po to, żeby się bronić przed czymś. Tak jest też z wiarą. No, to jest moja odpowiedź na to pytanie, także komentujcie to też, jak wy to robicie, żeby wyznać wiarę, żeby się nie bać. Jakie mieliście takie sytuacje ciekawe, które byście mogli w dwóch zdaniach napisać, żeby ten komentarz ktoś przeczytał. Zachęcam Was do pisania. Kolejne pytania pod odcinkiem 200 i kciuk w górę. Zadawajcie kolejne pytania, subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.